Wyobraź sobie, że Twoja własna witryna toczy ze sobą pojedynek o najwyższe miejsce w Google. Zarówno podstrona X, jak i podstrona Y nieustannie przeskakują się wzajemnie w wynikach wyszukiwania. Brzmi znajomo? To właśnie zjawisko kanibalizacji słów kluczowych, czyli popularny błąd w optymalizacji SEO. Na czym polega? Już mówię. Kanibalizacja treści powoduje, że w wynikach wyszukiwania na tę samą frazę pojawiają się różne podstrony tej samej domeny, a pozycje między nimi ciągle się wymieniają. Google nie potrafi zdecydować, który adres w obrębie Twojego serwisu powinien być tą najlepszą odpowiedzią i przez to żongluje wynikami. Najczęściej wynika to z błędów w strategii SEO lub jej braku. Bywa, że ktoś optymalizuje wiele podstron na tę samą, ogólną frazę albo powiela treści w kilku miejscach. Kolejnym czynnikiem jest niespójne linkowanie, wewnętrzne lub zewnętrzne, gdy ten sam anchor prowadzi do różnych podstron. Takie działania osłabiają autorytet domeny, ponieważ kliknięcia rozpraszają się na wiele podstron, a przez to żadna z nich nie staje się tak naprawdę silna w oczach Google. W efekcie nie trudno o utratę cennych kliknięć, osłabienie mocy linków zwrotnych oraz gorsze wyniki sprzedaży. Chcesz dowiedzieć się, czy zjawisko kanibalizacji treści dotyczy też Twojej strony? Możesz to sprawdzić w narzędziach SEO, np. Google Search Console, Ahrefs czy Senuto, lub przyjrzeć się treści samodzielnie, o ile strona nie jest zbyt mocno rozbudowana. Innym sposobem jest skorzystanie z komendy site. Jeśli zauważysz, że dwie lub więcej podstron pokazuje się na taką samą frazę, może być to oznaką kanibalizacji. Co dalej? Pomagają różne rozwiązania, od przekierowań 301 przez tagi kanoniczne, aż po całkowitą przebudowę treści z nowymi słowami kluczowymi. Czasem warto też scalić kilka powtarzających się materiałów w jeden, bardziej rozbudowany, by stał się głównym źródłem informacji na dany temat. Najważniejsze to mieć jasny plan, czyli dokładnie wiedzieć, która fraza należy do której podstrony i dlaczego. Gdy Google zobaczy wyraźnie, co ma rankować, Twoja strona może w końcu zacząć piąć się w górę, a nie walczyć sama ze sobą. To tyle na dziś. Dzięki i do następnego razu.